Na tą chwilę hirudoterapia w naszym kraju jeszcze nie jest jakoś rozpropagowana. Zdarzają się klienci, którzy na przykład w rodzinie, któryś z członków rodziny był leczony za pomocą hirudoterapii, no i to są najcudowniejsi dla mnie klienci, którzy nie mają żadnych oporów, oni już wiedzą, jak wygląda taka terapia, jakie mogą odnieść zyski z przeprowadzenia jej i zgadzają się bez najmniejszych oporów. Natomiast faktycznie, jeżeli są osoby, które do tej pory nie słyszały o pijawkach, nie słyszały o tej metodzie, no jest takie w pierwszym odruchu, no może odraza, zastanowienie, czasem pada seria pytań, mniejsza lub, lub większa, ale przeważnie dają się ludzie nakłonić do tego i mam wrażenie, że chętniej oddają jakby zwierzaki do dyspozycji, niż sami decydują się na zabiegi jakby w kontekście ratowania swojego zdrowia, ale to też no, zależy po prostu od świadomości pacjenta.